Kupowałem sobie w dzielnicy amerykańskiej włoskiej ładny skórzany płaszcz, który kosztował $550. No więc mam wypłatę, ubieram się i nagle ten Włoch krzyczy: Papa Polonez, tam Polak papieżem, Polak papieżem. Mówi, ty też jesteś Polak? Tak. To za $100 masz ten płaszcz i uciekaj.
W ten niezwykły dzień byłam jeszcze dziewczynką. I oczywiście nie zdawałam sobie tak do końca sprawy z niezwykłości tego faktu. Natomiast pamiętam, to było dla mnie najsilniejsze doznanie, wieczór, kiedy mama powiedziała mi, że idziemy pod kurię. Doszłyśmy tam i atmosfera ludzi młodych sprawiła, że ja wiedziałam, że to jest ktoś niezwykły. No to już wtedy wiedziałam, że to jest ktoś, kogo będę kochała.
Papież, który przemierzał w tamtym czasie Polskę jak wicher, miał wtedy 59 lat. Jak wicher Ducha Świętego.
Ja, syn polskiej ziemi, a zarazem ja, Jan Paweł II papież, wołam: niech zstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Amen.
Dawał nam olbrzymią poczucie wielkiej siły.
Przestałem się bać. Odkryłem, że wokół mnie jest tyle, tak dużo takich samych ludzi, tak samo myślących, tak samo czujących jak ja.
On był zaskoczony tymi oklaskami, nie wiedział, co z nimi zrobić. On o tym mówił następnego dnia.
Do późna w nocy zastanawiałem się wczoraj, co znaczą te oklaski.
Później zrozumiał, że to jest ta forma dialogu.
Duch Święty mi powiedział: oni chcą mówić z tobą.
Ksiądz prymas też powiedział, że was rozpuściłem.
Ja się do tego przyznaję, ale niech się nie dziwi. Ja zawsze mu mówiłem, że tak mówię wszystkim rodzicom, zwłaszcza młodszym rodzicom. Lepiej mnie nie wpuszczajcie do dzieci, bo je rozpuszczę.
Był wtedy znacznie młodszy, rozpierała go energia. Zdarzało się, że dziennie wychodził 3-4 razy, żeby porozmawiać z młodzieżą.
Jesteśmy właśnie w tym pomieszczeniu, w którym jest owo sławne okno, pod którym stoi zawsze podczas pielgrzymki wieczorami kilkanaście czy czasem kilkadziesiąt tysięcy ludzi młodych. I Ojciec Święty do tego okna podchodził w czasie każdej pielgrzymki, wytworzył ten zwyczaj w czasie pierwszego pobytu w Krakowie i w Polsce w 1979 roku.
Jak byłem arcybiskupem w Krakowie, po oknach nie chodziłem. Byłem porządnym człowiekiem.
Oczywiście otoczenie papieża nie było na to przygotowane i dlatego jak on podchodził tam do tego okna w kurii przy ulicy Franciszkańskiej, to dwóch księży trzymało go za sutannę.
Kilku nas było, żeby Ojciec Święty dosłownie nie spadł.
Chcę wam powiedzieć, że byłem w Nowym Targu. W Nowym Targu byłem, Turbacz widziałem, Tabor nie widziałem.
Ta pielgrzymka była czymś dla mnie osobiście, jednym z największych, najwspanialszych, najcudowniejszych wydarzeń w swoim życiu, w moim życiu.
Człowiek żałował, że musi pracować, że nie ma czasu na to, żeby wszystkie dni poświęcić tej pielgrzymce.
Druga pielgrzymka już była pielgrzymką niestety smutną, w smutnym kontekście, ale myślę, że dla mnie to była pielgrzymka w szczególnie budowanej nadziei, bo było ciężko wtedy Polakom. Stan wojenny, wielu ludzi jeszcze ciągle internowanych i tak dalej. Papież budził tę nadzieję i myślę, że w tę otuchę wlał.
Jeszcze dzisiaj czuję sól w nozdrzach i zapach morza. I on, Jan Paweł II, stojący na tej łodzi i mówiący o solidarności.
Powiedział tam: jedni drugich brzemiona noście, cytując Pismo Święte, brzemiona, czyli ciężary, ale nie jeden przeciwko drugiemu.
Zostało też mi w pamięci to zestawienie na tych wieżowcach 16-piętrowych, jeszcze te socjalistyczne napisy: byliśmy, jesteśmy, będziemy. I myślnik, wierni Bogu, dopisy takie, tak.
Dzieci wasze odmawiały sobie cukierków, żeby za te pieniążki, które z tego wstrzymania się od cukierków zaoszczędziły, ofiarować, zakupić i ofiarować papieżowi monstrancję dla misji. Monstrancja za cukierki. Bardzo dziękuję tym dzieciom.
To było takie symboliczne, że w tłumie wiernych stał skromny elektryk, który za 4 lata później przywitał papieża w wolnej Polsce już jako prezydent RP. Wszyscy myśleli, że papież będzie chwalił nas, Polaków, że drogą pokojową wybiliśmy się na wolność.
On już wie, że jak się uzyskuje wolność, to trzeba bardzo się mądrze obchodzić z tym darem.
Ja nie mogę powiedzieć, że jestem człowiekiem, który wierzy ciągle na klęczkach, tak, na pewno, Panie Boże, Ty wiesz. Nie, ja chcę być samodzielny, ja chcę robić sam, ja chcę sam decyzję podejmować. Jestem prześwietny, to sobie dam radę. Ale jak trochę mnie zaboli gdzieś tam, to wtedy jak trwoga to do Boga, wtedy klękamy. Wtedy, Panie Boże, daj zdrowie, Panie Boże, daj żonie zdrowie, Panie Boże, o żeby był dobry koncert, o Panie Boże. Ze strachu trochę. Tak jakbyśmy chcieli wrzucić do automatu 10 zł i takie PZU, ubezpieczenia sobie jakieś takie załatwić.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Sia lodato Gesù Cristo. Gelobt sei Jesus Christus. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo.
Czwarta pielgrzymka w 1991 roku była nietypowa z tego względu, że podzielono ją na dwie części. Drugi raz papież przyleciał do Polski w sierpniu z okazji Światowego Dnia Młodzieży w Częstochowie. No było to oblężenie Jasnej Góry przez młodzież.
Przemawiała taka młoda dziewczyna, murzynka. Po skończeniu tego swojego przemówienia skierowanego do papieża, zaczęła biec w jego kierunku. Z dala to wyglądało nawet jak jakąś na próbę zamachu. No i ochrona rzuciła się. W końcu ona się wyrwała, bo widziała taki przyzwalający gest ze strony papieża i papież ją przytulił, przygarnął i długo trwali w uścisku przy jakimś niesamowitym aplauzie i to było takie symboliczne, odebrane jako to, że młodzież tak się przedziera do papieża i potrafi znaleźć do niego drogę.
Przyszedłem rzucić ogień na ziemię. Jakże bardzo pragnę, żeby on zapłonął. Pozwólcie, by ogień ten wybuchał w waszych sercach.
Króciutka, jednodniowa wizyta w Skoczowie.
Na jeden niecały dzień przyjeżdża do Skoczowa. Co on nam powie, czego nie powiedział?
Wołał wyraźnie, że Polska potrzebuje ludzi sumienia.
Jakby jeszcze raz przypomnę. Kim ty jesteś? Bo jest granica, która przebiega przez serce człowieka.
Bo wręczam taką całą skrzynkę papieżowi swoich, przygotowałem do wręczenia, no ale ta ochrona tam nie chce mnie puścić, a świętej pamięci biskup Chrapek tak mnie kolanem w pewne miejsce, trach, i tak się przebiłem przez tą ochronę, mówię, Ojcze Święty, to są płyty dla Ojca Świętego, a te kasetki na dole to proszę przekazać siostrzyczkom, które Ojca tak dobrze karmią podobno. I powiedziałem takie głupstwo papieżowi.
W 1997 roku spełnił się sen papieża o odwiedzinach Zakopanego.
Myślę, że górale, podobnie jak każdy wierzący Polak, przeżywa to bardzo, bardzo głęboko i tym bardziej cieszyli się, ponieważ Ojciec Święty ma duży sentyment do Zakopanego i nawet to podkreślił podczas swojej wizyty.
Przyjechał do swoich ukochanych gór, do swoich ukochanych górali, do swoich ukochanych miejsc.
Tak więc myślę, że czują się Wyróżnieni. Czujemy się wyróżnieni, dlatego że w jakiejś części jestem też góralką.
Mieszkał w Księżówce, odprawiał nabożeństwo w kościele Świętej Rodziny, był w kościele Świętego Krzyża, była msza święta pod Krokwią i wreszcie na Krzeptówkach konsekrował kościół.
Sama droga tego tłumu pod Krokwie. Myśmy szli bodajże 3 godziny śpiewając, ciesząc się. I sama msza pod Krokwią, niesamowite przeżycie. Może dlatego, że wtedy dużą rolę odegrał mój wuj. Byłam bardzo z tego dumna.
Hołd górali polskich. Najukochańszy Ojcze Święty, przyrzekamy, jak ten krzyż na Giewoncie, mocno trwać w wierze i tradycji chlubnej przodków naszych, a ślubów jasnogórskich narodu polskiego dochować. Jak ongiś książę Mieszko u zarania dziejów naszych ziemię polskie poddał stolicy apostolskiej, tak my, górale polscy, dzisiaj, dnia 6 czerwca roku pańskiego 1997, u stóp krzyża na Giewoncie składamy hołd najukochańszemu synowi gór, największemu z rodu Polaków, papieżowi, Ojcu Świętemu Janowi Pawłowi II, zawierzając nasze rodziny, nas samych i te góry nasze.
Papież swoje ukochane góry tak naprawdę zobaczył nazajutrz, kiedy go zawieziono kolejką na Kasprowy Wierch. Stał sobie na Kasprowym Wierchu, pokazywał, rozpoznawał wszystkie okoliczne szczyty, pokazywał je laską i troszeczkę sobie odetchnął. Właściwie wydawało się, że po tej pielgrzymce z 97 roku papież już Polaków nie zaskoczy.
No a jednak zaskoczył taką jakąś taką cudowną otwartością.
Ojciec Święty jest nasz. To jest poczucie nas, wszystkich krakowian.
On nas święcił, on nas księży. Ludzie świeccy pamiętają go jako biskupa, który ich bierzmował, czego też nie może żadne miasto powiedzieć o sobie.
Wadowiczanie mają inne zdanie na ten temat, <laughs> ale to się czuje, kiedy on tutaj przyjeżdża.
I nie można go zawłaszczyć, nie można go uczynić swoim tylko papieżem. Zresztą to odnosi się także do Polski. Nie możemy Polacy powiedzieć, to jest tylko nasz papież, bo on jest papieżem Kościoła Powszechnego.
Mieszkam w bardzo niezwykłym miejscu Krakowa. Mianowicie okna mojego mieszkania na strychu, więc wysoko, ogarniam bardzo dużą przestrzeń, wychodzą na błonia krakowskie. Dokładnie na wprost moich okien jest zawsze ołtarz papieża.
Za chwilę rozpoczniemy sprawowanie Eucharystii na jubileusz tysiąclecia Kościoła Krakowskiego. Niestety nie może jej przewodniczyć Jan Paweł II, nasz umiłowany Ojciec Święty. Od wczoraj wieczorem Ojciec Święty ma podwyższoną temperaturę i musiał pozostać w domu.
Na Kraków padło to nieszczęście dwudniowej choroby papieża. Trzeba było na Błoniach Krakowskich stanąć przed 1,5 milionem ludzi wtedy i powiedzieć, papieża nie będzie.
To nie było nic groźnego, ale papież po prostu był zmęczony, troszkę przeziębiony i to już był powód do zmartwień.
Ja myślałem, że ludzie zaczną odpływać, bo nie ma Ojca Świętego.
Krakowianie jeszcze doszli na koniec mszy, o której wiedzieli, że papieża nie ma, że papież jest w domu biskupim i odprawia prywatnie w kaplicy.
No cały Kraków płakał, nie tylko niebo.
W ogóle dalszy ciąg pielgrzymki stał pod znakiem zapytania.
Nie odejdziemy! Nie odejdziemy! Nie odejdziemy! Nie odejdziemy! Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości. Błogosławieni, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni, błogosławieni, miłosierni. Błogosławieni, błogosławieni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni, błogosławieni.
Bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność, za ten koncert.
Boga oglądać będą.
Niech Wam błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Dobranoc.
Wśród różnych spotkań w Radzyminie. 20. rok. Stoi czterech panów, tych, którzy bronili Polski w tamtym czasie, starcy. I on, pochylony, ze wzruszeniem mówi.
Noszę w sobie od urodzenia wielki dług w stosunku do tych, którzy wówczas podjęli walkę z najeźdźcą i zwyciężyli.
Ta pielgrzymka z kolei pokazała, że no, papież już jest niekwestionowanym jak gdyby autorytetem moralnym przez wszystkich Polaków.
Ojcze Święty, Ojcze, witamy Cię. Ojcze Święty, kochamy Cię. Witaj w domu, witaj w domu, cieszymy się, cieszymy się. Witaj w domu, słuchamy Cię.
Dom był tutaj, za moimi plecami, przy ulicy Kościelnej. Tu w tym mieście, w Wadowicach, wszystko się zaczęło. I życie się zaczęło, i szkoła się zaczęła, studia się zaczęły, i teatr się zaczął, i kapłaństwo się zaczęło. A tam była cukiernia.
Po maturze chodziliśmy na kremówki.
Żeśmy to wszystko wytrzymali.
Te kremówki po maturze.
Kiedy byliśmy w piątej gimnazjalnej, graliśmy Antygonę Sofoklesa. Antygona, Halina, Ismena, Kazia, mój Boże. A ja grałem Hajmona. O ukochana siostro Ismeno, czy ty nie widzisz, że z klęsk Edypowych żadnej na świecie los nam nie oszczędza? Pamiętam do dziś.
Machamy Ojcu Świętemu, jest za stopniach samolotu. I nasze życzenia, nasza miłość wyrażona w modlitwie.
Najnowsza pielgrzymka ubiegłoroczna, która wydawała się, że będzie taką trochę podróżą sentymentalną papieża po bliskich mu miejscach, była pielgrzymką, gdzie orędzie papieża nabrało cech takiego uniwersalizmu, powszechności.
Głęboko mnie poruszyły te 15 minut modlitwy bez słów, prawda? To znaczy <laughs> te słowa były w papieżu, były wyszeptane, myśmy ich nie rozumieli, ale papież jak gdyby na sobie samym chciał nam pokazać wartość modlitwy, prawda?
Papież mi teraz pokazał, bo klęczałem przy papieżu i tą lampkę świeciłem na brewiarz, że ten papież właśnie rozważa. To nie jest tylko odmawianie, czytanie brewiarza, ale to jest medytacja, to jest zastanowienie się, żadnego pośpiechu.
Trzeba jednak umieć znaleźć czas każdego dnia na żarliwą modlitwę. To nie musi być nic takiego pięknie literacko sformułowanego, ale chodzi przede wszystkim o to, żeby szukać jakiegoś dialogu z Bogiem.
Papież szczególnie długo odmawiał 3 psalmy, które mógłby odmówić za 3-4 minuty, 5 to góra. A papież długo to mówił, czyli medytował. No a przecież wiemy, że papież ten brewiarz odmawia już 50 lat, ponad 50 lat. Także on te teksty zna na pamięć, ilekroć on je już przeanalizował w swoim sercu, w umyśle, a potem w sercu. No to jest przykład dla nas, że to Pismo Święte jest tak bogate, że ono się nigdy nie powinno nam sprzykrzyć, tak jak się nikomu nigdy nie sprzykrzył chleb.
Najważniejszym wydarzeniem tego dnia, ale i tej pielgrzymki, wydaje mi się, to było zawierzenie miłosierdziu Bożemu całego świata.
Był to taki też wielki apel papieża o uwrażliwienie na obecność drugiego człowieka, na jego potrzeby. Mówił tam wyraźnie o wrażliwości i w Łagiewnikach, i na Błoniach, o wrażliwości naszego sumienia.
Podczas pielgrzymki tej ostatniej był naprawdę bardzo zmęczony i kiedy wrócił z grobu swoich rodziców na cmentarzu Rakowickim, kiedy tu jeszcze na podwórzu było takie długie spotkanie z organizatorami pielgrzymki, ponad 300 osób przyjął, krótko z każdym jakieś tam zdanie zamienił. Mówimy mu tak, żeby Ojciec Święty już coś odpuścił, już dał sobie spokój, wieczorem odpoczął. A on mówi, no nie mogę, bo jeszcze mam kolegów z klasy, których zaprosiłem na kolację, no i muszę iść do okna, bo wczoraj obiecałem.
Niestety jest to spotkanie pożegnalne.
Za każdym razem staram się jakoś dopchać jak najbliżej. Ostatnio nie udało mi się nawet zbliżyć o najbliższe dwie przecznice. Bodajże utknęłam gdzieś pod Filharmonią, to jest jednak kawałek, więc nawet nie udało mi się zobaczyć sylwetki Ojca Świętego.
Żegnamy Cię, alleluja. Żegnamy Cię, alleluja. Żegnamy Cię. Alleluja, alleluja, alleluja. Żegnamy Cię. Alleluja, alleluja, alleluja. Żegnamy Cię. Sercem i myślą. Zawsze. Bardzo Wam dziękuję za te spotkania pod oknem. Jak za dawnych lat, tak i teraz.
Zaśpiewajmy. Góralu, góralu,
Góralu.
Dziękuję Bogu, że dane mi było znowu przebywać w ojczyźnie.
Do ojczyzny wróć, nie ma piękniejszej krainy.
A na końcu cóż powiedzieć? Żal odjeżdżać.
Do ojczyzny wróć, do ojczyzny wróć, do ojczyzny wróć, nie ma piękniejszej.
Księga Świętych. Niezwykłe historie ludzi wiary. W każdym numerze między innymi żywoty świętych i błogosławionych, poruszające reportaże, świadectwa spotkań ludzi z Bogiem, relacje z podróży do miejsc świętych. W kioskach co 2 tygodnie.